Stary, bezużyteczny. Stary i bezużyteczny. Te słowa wciąż palą mnie w piersi jak rozżarzony metal. To mój własny syn, Tomasz, krzyczał to do mnie w moje siedemdziesiąte urodziny, przy stole, który przygotowałem własnymi rękami. Przy tym samym stole, gdzie karmiłem go, gdy był mały, gdzie uczyłem go robić pierogi, gdzie spędziliśmy najlepsze chwile naszego życia. Nazywam się Stanisław Kowalski. Mam siedemdziesiąt lat i mieszkam w Krakowie. To, co opowiem wam dzisiaj, zmieniło nie tylko moje życie, ale pokazało mi, że nawet w najciemniejszych chwilach można znaleźć światło. Jeśli chcecie dowiedzieć się, jak ta historia się skończyła i dlaczego teraz jestem szczęśliwszy niż kiedykolwiek, zostańcie ze mną do końca. I subskrybujcie ten kanał, bo takich prawdziwych historii będzie więcej. Zacznę od początku. Jestem emerytowanym mechanikiem samochodowym. Przez czterdzieści lat naprawiałem samochody w małym warsztacie na krakowskich Podgórzach. Moje ręce, pokryte bliznami i plamami oleju, które nigdy całkowicie nie schodzą, to świadectwo ciężkiej pracy całego życia. Po śmierci mojej kochanej żony Marii dwa lata temu, mieszkam sam w dwupokojowym mieszkaniu w bloku z lat siedemdziesiątych. Tamtego chłodnego listopadowego dnia, piętnastego listopada, gdy pierwsze płatki śniegu zaczynały opadać na krakowskie ulice, przygotowywałem się na przyjęcie rodziny. Byłem podekscytowany jak dziecko. Ustawiłem na stole mój najlepszy serwis, ten z kwiatowymi wzorami, który Maja dostała na ślubie od swojej matki. Przygotowałem bigos, pierogi z kapustą i grzybami oraz sernik według przepisu żony. Zapach cynamonu i wanilii wypełniał małą kuchnię, przypominając mi o lepszych czasach. Punktualnie o siedemnastej zadzwonił dzwonek. Otworzyłem drzwi szerokim uśmiechem, oczekując ciepłego przywitania. W progu stał Tomasz, mój czterdziestoletni syn w eleganckim płaszczu, obok niego jego żona Agnieszka i dwójka dzieci, dwunastoletnia Zosia i dziesięcioletni Paweł. Dzień dobry, tato, powiedział Tomasz chłodno, podając mi małą torebkę z prezentem. Nie mamy dużo czasu, musimy jeszcze jechać do rodziców Agnieszki. Moje serce skurczyło się. Pamiętałem czasy, kiedy Tomasz przybiegał do mnie z radością, opowiadając o swoich przygodach w szkole. Teraz wydawał się być tu tylko z obowiązku. Dzieci weszły cicho, skupione na swoich telefonach. Agnieszka uśmiechnęła się sztucznie i pocałowała mnie w policzek. Pięknie tu pachnie, dziadku, powiedziała Zosia, jedyna, która wydawała się szczerze zadowolona z wizyty. To babcia Maja uczyła mnie robić ten sernik, odpowiedziałem, mając nadzieję na nawiązanie rozmowy. Może nauczę cię kiedyś. Tomasz przerwał. Zosia ma lekcję tańca, języków, matematyki. Nie ma czasu na takie rzeczy.
Kolacja przebiegała w napięciu. Opowiadałem o swoich dniach, o sąsiadach, o tym, jak pani Nowakowa z parteru poprosiła mnie o naprawę kranu. Tomasz słuchał z irytacją, sprawdzając co chwilę zegarek. Tato, czy nie myślałeś o domu opieki? Zapytał nagle. Masz już siedemdziesiąt lat. To mieszkanie to za duże dla ciebie, kropka. Niemal się zakrztusiłem pierogiem. Dom opieki. Ale dlaczego? Radzę sobie doskonale. Tato, wczoraj pani Kowalczyk dzwoniła, że zostawiłeś gaz otwarty. To niebezpieczne. To była chwilowa nieuwaga. Broniłem się. Każdemu się zdarza. Agnieszka dołączyła do męża. Dziadku, dom opieki to nie jest źle. Będzie dziadek miał towarzystwo, opiekę medyczną. Nie chcę żadnego domu opieki. Podniosłem głos. To jest mój dom. Tu żyłem z Marią, tu wychowywałem Tomka. Tomasz westchnął z irytacją. Tato, musisz być realistą. Jesteś stary, samotny, zaczynasz zapominać. Nie możemy się ciągle o ciebie martwić. Martwić. Poczułem, jak gniew narasta w mojej piersi. Kiedy ostatnio się o mnie martwiłeś? Raz w miesiącu przyjeżdżasz na godzinę. Mam własną rodzinę, pracę, obowiązki, odpowiedział Tomasz ostro. Nie mogę ciągle sprawdzać, czy wszystko z tobą w porządku. Nigdy cię o to nie prosiłem. Ale problem istnieje, krzyknął Tomasz, uderzając pięścią w stół. Jesteś stary i bezużyteczny. Tato, nie możesz już o siebie zadbać. Cisza, która zapadła po tych słowach, była ogłuszająca. Dzieci przestały jeść. Agnieszka opuściła wzrok. Patrzyłem na syna z niedowierzaniem. Stary, bezużyteczny, powtórzyłem cicho. Tak o mnie myślisz. Tomasz natychmiast zrozumiał, że posunął się za daleko. Tato, nie chciałem. Chciałeś, przerwałem mu. W końcu powiedziałeś, co naprawdę myślisz. Tomasz wstał od stołu. Dzieci, pakujemy się. Jedziemy. Siedziałem nieruchomo, patrząc, jak moja rodzina zbiera rzeczy. Zosia podeszła do mnie i objęła. Dziadku, bardzo mi smakował sernik, szepnęła. Po ich wyjściu mieszkanie znów stało się puste i ciche. Zbierałem naczynia z drżącymi rękami. Stary, bezużyteczny.
Te słowa paliły mnie bardziej niż jakiekolwiek fizyczne cierpienie. Następnego dnia wstałem o świcie. Nie mogłem spać po tym, co wydarzyło się podczas urodzin. Padał deszcz ze śniegiem, a krakowskie ulice były śliskie i niebezpieczne. Mimo to postanowiłem wyjść z domu. Wszedłem do mojego starego Fiata sto dwadzieścia sześć P, auta, które sam kiedyś naprawiałem i które wciąż mi służyło. Nie miałem konkretnego celu, po prostu chciałem uciec od wspomnień z poprzedniego wieczoru. Jechałem ulicami Krakowa, mijając znajome miejsca. Warsztat, gdzie kiedyś pracowałem, był teraz przekształcony w nowoczesne centrum serwisowe. Stary park, gdzie zabierałem małego Tomka na spacery, był teraz pełen młodych rodziców z dziećmi. Może naprawdę jestem bezużyteczny, myślałem, zatrzymując się na czerwonym świetle. Wtedy usłyszałem krzyk. Z pobliskiego sklepu wybiegła młoda kobieta, krzycząc: Pomocy! Moja córka! Bez namysłu zatrzymałem samochód i podbiegłem do kobiety. Kobieta płakała, trzymając na rękach małą dziewczynkę, może dwuletnią, która była nieprzytomna. Co się stało? Zapytałem. Zadławiła się. Nie oddycha, krzyczała matka. Pamiętając szkolenia z pierwszej pomocy, które przechodziłem w wojsku i później jako mechanik, wziąłem dziecko na ręce. Odwróciłem je na brzuch, położyłem na swoim przedramieniu i delikatnie uderzyłem między łopatki. Po kilku sekundach dziewczynka zakaszlała i zaczęła płakać. Oddycha, płakała z ulgi matka. Oddycha. W tym momencie podjechała karetka pogotowia, którą ktoś zdążył wezwać. Ratownicy medyczni przejęli opiekę nad dzieckiem. To pan jej uratował życie, powiedział jeden z ratowników do mnie. Wie pan, co robić w takich sytuacjach. Młoda matka mnie objęła. Jak mogę panu podziękować? Uratował pan moją córkę. Nie trzeba mi dziękować, odpowiedziałem skromnie. Cieszę się, że mogłem pomóc. Jak się pan nazywa? Musi pan podać swoje dane, nalegała kobieta. Stanisław Kowalski, odpowiedziałem. Jestem Anna Wielgosz, a to moja córka Maja. Gdyby nie pan. Po wszystkim wróciłem do domu z dziwnym uczuciem. Po raz pierwszy od długiego czasu czułem, że zrobiłem coś ważnego, że byłem komuś potrzebny. Wieczorem zadzwonił telefon. To była Anna Wielgosz. Panie Stanisławie, jak się pan czuje? Czy mogłabym pana odwiedzić z Mają? Chciałabym, żeby poznała swojego bohatera.
Następnego dnia Anna przyszła z małą Mają. Dziewczynka była żywa i uśmiechnięta, jakby nic się nie stało. Maja, to jest pan Stanisław. To on ci wczoraj pomógł, powiedziała Anna. Dziewczynka podeszła do mnie i wyciągnęła do mnie rączki. Wziąłem ją na kolana, czując, jak moje serce się ociepla. Anna opowiedziała mi o sobie. Była samotną matką, pracowała jako pielęgniarka w szpitalu dziecięcym. Mieszkała z córką w małym mieszkaniu niedaleko. Wie pan, moja mama zmarła dwa lata temu. Maja nie ma dziadków, a pan, pan wydaje się bardzo samotny. Opowiedziałem jej o moim życiu, o Mali, o konflikcie z synem. Wie pan, powiedziała Anna, może moglibyśmy sobie wzajemnie pomagać. Ja pracuję w zmianach, czasem potrzebuję kogoś, kto popatrzy na Mają. A pan może czułby się mniej samotny. W ciągu następnych tygodni regularnie opiekowałem się małą Mają. Uczyłem ją polskich piosenek, które śpiewałem kiedyś Tomaszowi. Opowiadałem jej bajki, które pamiętałem ze swojego dzieciństwa. Dziewczynka szybko mnie polubiła i zaczęła nazywać mnie dziadkiem Stasiem. Anna często zostawała na obiedzie. Gotowałem dla niej i Mai, ciesząc się, że mogę wykorzystać swoje kulinarne umiejętności. Dom znów był pełen śmiechu i radości. Pewnego dnia, kiedy spacerowałem z Mają po parku, spotkałem swoją sąsiadkę, panią Nowakową. Panie Stanisławie, nie wiedziałam, że ma pan wnuczkę, powiedziała zaskoczona. To nie moja wnuczka, odpowiedziałem, ale potem dodałem z uśmiechem. Ale bardzo ją kocham, jakby była. Maja podbiegła do mnie i objęła za nogę. Dziadek Staś będzie mi czytać książkę, powiedziała radośnie. Pani Nowakowa uśmiechnęła się. Widać, że ma pan z nią świetny kontakt. To piękne, jak pomaga pan tej młodej mamie. Tego wieczoru, kiedy Anna przyszła po Mają, zastała nas przy stole, jak pokazuje dziewczynce stare zdjęcia. To była moja żona, Maria, tłumaczyłem. A to mój syn, gdy był w twoim wieku. Czy oni też będą mnie kochać? Zapytała Maja niewinnie. Poczułem ściskanie w gardle. Jeśli nie, to są głupi, powiedziałem, obejmując dziewczynkę. Anna usiadła obok nas. Panie Stanisławie, czy rozmawiał pan z synem od tamtego wieczoru? Nie, odpowiedziałem. I nie wiem, czy chcę. Może pan nie widzi całego obrazu, powiedziała delikatnie Anna. Pracuję w szpitalu dziecięcym. Widzę wielu rodziców, którzy są przepracowani, zestresowani. Czasem mówią rzeczy, których później żałują.
Ale on naprawdę tak myśli, odpowiedziałem smutno. Może, a może się boi. Boi się, że pana straci, więc próbuje kontrolować sytuację. Maja zasnęła na moich kolanach. Anna patrzyła na nas z czułością. Wie pan, jest pan najlepszym dziadkiem, jakiego Maja mogła mieć. I jestem pewna, że był pan także dobrym ojcem. Tymczasem Tomasz się męczył. Od wizyty u mnie nie mógł spać spokojnie. Słowa, które wypowiedział, wciąż go prześladowały. Agnieszka próbowała z nim rozmawiać, ale on się zamykał. Może powinieneś do niego zadzwonić, mówiła mu żona. Przeprosić. Nie powiedziałem nic, co nie byłoby prawdą, upierał się Tomasz. Jest stary, zapomina, zostawi gaz otwarty. To był jeden incydent, odpowiedziała Agnieszka. A ty go nazywałeś bezużytecznym. Dzieci też zauważyły zmianę w ojcu. Zosia podeszła do niego pewnego wieczoru. Tato, czy dziadek jest chory? Zapytała. Nie, córeczko. Dlaczego pytasz? Bo tak smutno z nim rozmawiałeś. A ja go lubię. Robi najlepsze pierogi na świecie. Tomasz poczuł ukłucie w sercu. Pamiętał, jak uczyłem go robić pierogi, gdy był mały. Pamiętał, jak cierpliwie tłumaczyłem mu, jak składać ciasto, jak nie pośpieszyć się z gotowaniem. W grudniu spadł pierwszy prawdziwy śnieg. Budowałem z Mają bałwana na podwórku, gdy zobaczyłem znajomy samochód. To był Tomasz. Syn wysiadł z samochodu i powoli podszedł do mnie. Maja schowała się za mną. Tato, powiedział Tomasz cicho, możemy porozmawiać. Skinąłem głową. Wszedłem z Mają do mieszkania, gdzie czekała Anna. Anna, to mój syn Tomasz, przedstawiłem ich. Tomasz był zaskoczony obecnością obcej kobiety i dziecka. Dzień dobry, powiedział niepewnie. Anna wyczuła napięcie. Maja, idziemy do domu. Dziadek Staś będzie chciał porozmawiać z synem. Kiedy zostaliśmy sami, w mieszkaniu zapadła cisza. Tato, przyszedłem cię prosić, powiedział w końcu Tomasz. Patrzyłem na niego w milczeniu. To, co powiedziałem podczas urodzin, to było okropne. Nie myślałem tego tak. Ale powiedziałeś, odpowiedziałem spokojnie. Byłem zestresowany, zmartwiony. W pracy mam problemy, dzieci mają swoje sprawy, Agnieszka jest przepracowana. I ja jestem jednym problemem za dużo, dokończyłem. Tomasz usiadł ciężko na krześle.
Boję się, tato. Czego? Że cię stracę, że coś ci się stanie, a ja się nie dowiem. Że będziesz leżał na podłodze przez tydzień, zanim ktoś cię znajdzie. Po raz pierwszy od miesięcy spojrzałem na syna ze zrozumieniem. Więc dlatego chciałeś mnie umieścić w domu opieki. Myślałem, że to najlepsze rozwiązanie, że będziesz bezpieczny. Tomku, powiedziałem, używając pieszczotliwego imienia z jego dzieciństwa. Bezpieczeństwo to nie wszystko. Ja nie chcę tylko przeżyć. Chcę żyć. Tomasz podniósł wzrok. Kto to był? Ta kobieta z dzieckiem. Opowiedziałem mu o Annie i Mai, o tym, jak uratowałem dziewczynkę, o tym, jak stały się częścią mojego życia. Widzisz, powiedziałem na końcu, może jestem stary, ale nie jestem bezużyteczny. Tej małej dziewczynce uratowałem życie. Anna potrzebuje pomocy z opieką nad Mają. Ja potrzebuję poczucia, że jestem komuś potrzebny. Tomasz słuchał z rosnącym wstydem. Nie wiedziałem, bo nie pytałeś. Przyjeżdżałeś raz w miesiącu, sprawdzałeś, czy żyje, i odjeżdżałeś. Jak mogę to naprawić, tato? Pomyślałem przez chwilę. Może zaczniesz od poznania ludzi, którzy teraz są częścią mojego życia. Następnego dnia Tomasz przyszedł z całą rodziną. Przedstawiłem im Annę i Maję. Początkowo było niezręcznie, ale Maja szybko roztopiła lody swoją bezpośredniością. Zosia, chcesz zobaczyć, jak dziadek Staś robi pierogi? Zapytała dziewczynka. Zosia spojrzała na ojca, który skinął głową. Tak, bardzo chcę. Uczyłem wnuczkę robić pierogi, dokładnie tak, jak kiedyś uczyłem jej ojca. Tomasz patrzył na to z rosnącym wzruszeniem. Anna rozmawiała z Agnieszką o pracy pielęgniarki, o trudnościach wychowywania dziecka w pojedynkę. Wie pani, pani też to niezwykły człowiek, powiedziała Anna. Maja go uwielbia, a ja jestem mu tak wdzięczna za pomoc. Tomasz podszedł do mnie. Tato, uczysz Zosię robić pierogi tak, jak kiedyś mnie uczyłeś. Pamiętasz? Zapytałem ze zdziwieniem. Oczywiście, że pamiętam. To były jedne z najlepszych chwil mojego dzieciństwa. Paweł, który był cichy przez większość wizyty, podszedł do mnie. Dziadku, możesz mi opowiedzieć o tym, jak naprawiałeś samochody? Uśmiechnąłem się. Oczywiście. A może nawet pokażę ci mój stary warsztat, jeśli twój tata pozwoli.
Wieczorem, gdzie Anna z Mają poszły już do domu, Tomasz został ze mną sam na sam. Tato, chcę, żebyśmy częściej się widywali. Żebyś był częścią życia moich dzieci. Ja też tego chcę, odpowiedziałem. A co z twoim bezpieczeństwem? Wciąż się martwię. Pomyślałem. A może pomożesz mi zainstalować jeden z tych systemów alarmowych? I może będziemy częściej rozmawiać przez telefon. To dobry pomysł. I może, może moglibyśmy razem robić coś. Jakieś hobby. Lubisz naprawiać rzeczy? Zapytałem z uśmiechem. Nauczyłeś mnie kilku podstaw, odpowiedział Tomasz. Może mógłbym się czegoś więcej nauczyć. W następny weekend Tomasz przyjeżdżał z dziećmi do mnie. Czasem spotykaliśmy się wszyscy razem. Rodzina Tomasza, ja, Anna i Maja. Dom znów był pełny życia i śmiechu. Uczyłem Pawła podstaw mechaniki w małym garażu, który wynająłem. Zosia uczyła się ode mnie gotować tradycyjne polskie potrawy. Maja nadal mnie uwielbiała, a Anna stała się jak córka. Tomasz zrozumiał, że nie jestem problemem do rozwiązania, ale człowiekiem do kochania. Ja z kolei zrozumiałem, że mimo trudnych słów wypowiedzianych w gniewie, syn jednak mnie kocha. Pewnego wieczoru, gdy wszyscy siedzieliśmy przy stole, jedząc pierogi zrobione przeze mnie i Zosię, Maja powiedziała: Dziadek Staś, dlaczego jesteś taki szczęśliwy? Spojrzałem dookoła stołu, na syna, synową, wnuki, Annę i małą Mają. Bo mam najlepszą rodzinę na świecie, odpowiedziałem. Jedną, którą urodziłem i jedną, którą wybrałem. Tomasz wziął mnie za rękę. Tato, przepraszam za to, co powiedziałem. Nigdy nie byłeś bezużyteczny. Jesteś najważniejszą osobą w naszym życiu. A ja przepraszam, że nie potrafiłem ci pokazać, jak bardzo cię potrzebuję, odpowiedziałem. Maja podniosła swoją małą rączkę. Ja też was kocham i chcę, żebyśmy zawsze byli razem. Wszyscy się roześmialiśmy. Pomyślałem o Mali i wiedziałem, że byłaby dumna. Znalazłem sposób na to, aby być potrzebnym, kochanym i szczęśliwym. Odkryłem, że wiek to tylko liczba, a prawdziwa wartość człowieka mierzy się miłością, którą daje i otrzymuje. W ciepłym świetle lampy, przy stole pełnym jedzenia i otoczony ludźmi, których kocham, ja, Stanisław Kowalski, zrozumiałem, że to właśnie są najlepsze lata mojego życia. Jeśli ta moja historia poruszyła was tak, jak mnie porusza każdego dnia, kiedy o niej myślę, zostańcie komentarz poniżej. Opowiedzcie mi o waszych dziadkach lub o tym, jak ważne są relacje międzypokoleniowe w waszym życiu.
Wasza historia może zainspirować innych i pokazać, że miłość rodzinna może wszystko przezwyciężyć.